A naszym celem i zadaniem jest, aby jak najszybciej doprowadzić do zabezpieczenia dostaw gazu i korzystania z niego jako podstawowego paliwa, po to, by chronić środowisko i otaczającą piękną przyrodę naszych obu województw, warmińsko-mazurskiego i podlaskiego.
Tam, gdzie będzie potrzeba, będziemy szukać zaangażowania środków rządowych, choćby w programie operacyjnym Rozwój Polski Wschodniej, ale już w tym kolejnym etapie finansowania, jak również w innych programach operacyjnych.
Zajęliśmy czas samorządowcom, ale przedstawiliśmy szczegółowo wszystkie uwarunkowania ekonomiczne i techniczne związane z dostarczeniem tego gazu. Rok temu podjęliśmy inicjatywę wspólnie z Pomorską Spółką Gazownictwa i przyjęliśmy wariant dość obiecujący, który zapewnia powodzenie związane z realizacją dostaw gazu do tego regionu, dlatego że sieć dystrybucyjna Pomorskiej Spółki Gazownictwa w rejonie Mikołajek stwarza potencjalne źródło dostaw gazu dla tego regionu.